Big Smoke, co to za miejsce?
Tak. No jak to? Pojechaliśmy do Pizza Hut, żeby móc...
Big Smoke, to pizzeria Freddy'ego Fazbeara. Znowu.
Jakie znowu? Przecież muszę uzupełnić zapas pizzy.
Byliśmy tu rok temu, grubasie tłusty. Wywalam z tego auta. Jeszcze na krześle takim muszę jeździć, bo nie mogę usiąść w naszym normalnym siedzeniu.
Ej. No nie moja wina, że ostatnie pożarłem.
Big Smoke, ukradłeś te auto z salonu samochodowego.
Nieprawda, ze złomowiska.
To jeszcze gorzej. Co to za miejsce? Byliśmy tu jedenaście miesięcy temu.
O patrz, Guamdj.
Grubasie, znowu zdążyłeś coś rozpierdolić w piętnaście sekund.
Nie, w trzydzieści.
Kurwa. Idziemy dalej.
Dobra, idziemy dalej.
Widzisz, te gówna będą nas tu łapać. A ty chciałeś nas tu zabrać.
Jakie gówna.
Po co ci pizza? Zjedz sobie już Big Maca z Maka.
No ale słuchaj, przecież pizza to jest najważniejszy posiłek dnia.
No nie wiem, czy taki ważny.
Zaraz po Big Mac. A chcesz mieć co żreć na zimę? No właśnie.
Co się pozmieniało? Gówno się zmieniło.
No ale zobacz, te, mo- te modele są jakieś, e, nie wiem, lepsze, wyostrzone, R T X on dodali.
Big Smoke, twój ryj jest na R T X-ach.
Jej! Jestem bardzo jakościowy.
Wiesz, ja bym do niego nie podchodził. Widzisz jego mordę?
A czekaj, sprawdzę. O kurde, ktoś tu dziecko zostawił w środku.
Big Smoke, wyłaź, szybko!
Ne.
O, pamiętasz tą kurtynę? Pamiętasz, co tu było? Najgroźniejszy animatronik.
Jaki najgroźniejszy? To jest przecież lisek chytrus. Rabuś nie kradnij.
Big Smoke, ty idioto, on ci nie posłucha.
Rabuś nie. O patrz, kuchnia!
Big Smoke, ty zawsze biegniesz do kuchni. Ej, to jest ta pizza, co tu jedenaście miesięcy temu była przyklejona do blatu i nadal jest.
Guamdj, skończ z nawiązaniami.
No dobra. Co ty chcesz zrobić?
Mm, jedyne co mi zostało, zjeść wszystko! Om, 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 om.
Big Smoke!
O, jeszcze kubki. Om, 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 om. O, pizza. O, detergent. O, pudełka. Om, om. O, dobra, wszystko co zjadłem, już zjadłem.
Ty chyba oszalałeś. A te talerze?
O kurde, pominąłbym. Om, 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 om.
No dobra. W takim razie, jak już się nażadłeś, może lepiej stąd wyjdźmy, nie idźmy na tamte zaplecze, gdzie się włącza noc. O nie, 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 może chodźmy.
Jakie zaplecze? Idę.
Nie, Big Smoke, zostaw, tam nic nie ma. Co ty robisz? Nie klikaj tego guzika.
O, przycisk czerwony.
Nie! Big Smoke, co ty zrobiłeś?
O kurwa. A, na pomoc! Utknąłem! O.
Big Smoke, nie podoba mi się, to jest dwunasta A M.
No bo tutaj wtedy przyjechaliśmy.
Big Smoke.
Czekaj, ten gościu mnie wkurwia. Zamknij głupi ryj! Zamknij głupi ryj! Masz może bazukę albo granat?
Nie.
A czekaj, przecież ja mam.
Big Smoke, to nie jest dobry pomysł.
Zamknij głupi ryj! Ała, boli mnie głowa.
Widzisz? Mówiłem ci.
Ale się zamknął.
Przynajmniej tyle. Ale musimy stąd wyjść. Chodź lepiej do wyjścia, wiesz? Ja już mam dość tego miejsca. Sprawdź, czy otwarte. O, otwarte. Big Smoke, co ty robisz?
Próbuję wyjść. O, otwarte, no to idziemy.
No, no to idziemy.
Ale zaraz. Zostawiłem tam twoją kartę kredytową.
Big Smoke, nie wracaj tam, nie ma takiej opcji.
Muszę przehulać twoją forsę na Big Maci.
Wrócimy po to jutro rano, teraz chodź.
Guamdj, zobacz, tu przecież nic złego się nie dzieje. Wszystkie robociki na swoim miejscu.
To coś nie wygląda, jakby miało być przyjazne. Ostatnio jedenaście miesięcy temu spuściło nam niezły wpierdol.
No. Oj, niezły wpierdol. Jedyne co wpierdoliło to pizzę ten kurczak.
Big Smoke, tego ostatnio chciałeś opierdzielić ze smakiem.
A raczej ja kurczaka. A właśnie, zapomniałbym.
Big Smoke, przestań.
Ała, jednak metal nie jest tak smaczny.
Ostatnio pożarłeś ten czołg z Happy Meala, co go wy wygrałeś.
A właśnie, zapomniałem ożreć nasz wóz.
Big Smoke, ty sobie żartujesz. Big Smoke, idioto.
Hom.
Coś ty narobił, czym my wrócimy do domu? O, krzesło przynajmniej zostało.
Krzesłem.
O, mogę sobie usiąść.
O, mniam. Hom.
Big Smoke. A może lepiej przeskoczymy przez płot i spierdalamy z tego miejsca tak szybko, jak się da.
Krzesło. E, Problem jest taki, że płot jest pod napięciem, a pada deszcz i no może nas pierdolnąć prąd.
Co? Em. Czemu on się ruszył?
Gdzie ruszył? Zobacz, on tylko, on tylko oddycha, widzisz? Nic, natu-, nic nienaturalnego.
Big Smoke, mi się wydaje, że on na, za chwilę na ciebie wbiegnie.
Gdzie wbiegnie? Zobacz, to jest królik Bugs.
Pożrę cię ze smakiem tak jak...
Cześć, ała, nie jest zbyt przyjazny.
Big Smoke. To było oczywiste. Ała! Big Smoke, patrz, automat.
Jedyna rzecz, którą zapomniałem pożreć. Aum.
Big Smoke, ty nie miałeś go pożreć. Miałeś włożyć tam dwa złote.
Właśnie kłopot w tym, że ja mam tylko twoją kartę kredytową.
A te dwa złote, co w kieszeniach od spodni chowasz? Patrz, ciasteczko. Tylko musisz mi otworzyć drzwi. To ci jest papierka, ja wyjmę.
<gasps> Zapraszam.
No dobra, w takim razie, grubasku,
Aaa, nie, nie!
o to mi właśnie chodziło. Mam całe cztery godziny w biurze dla siebie.
Hello.
Big Smoke, co ty odwalasz?
Straszę cię. Mam bazukę i nie zawaham się jej użyć.
Raczej przez to nie przestrzelisz.
Założysz się?
Nie. Wychodzę.
No właśnie.
M. Big Smoke, tu jest ten królik i idzie prosto na mnie.
Zły królik Bugs.
Nie podoba mi się to.
Zły, zły. O hej, Guamdj.
Big Smoke. On stoi nam pod drzwiami.
Sam stoisz pod drzwiami, właź do środka i nie gadaj. Ała!
Ała! Big Smoke, to ta drewniana pizza znowu wisi na ścianie.
Mniam, pizza. Mm. Czuję, że o czymś zapomniałem. A no tak, muszę coś opierdolić.
Zacznij od tego wielkiego metalowego króliczego mięska.
Mniam, popsał!
M. To może ja już wrócę do biura. Zjem sobie resztę twoich Big Maców. Wszystkie Big Maci tylko dla mnie. Wspaniale. Big Smoke.
Okej, Guamdj.
To miały być tylko dla mnie.
Nieprawda?
Big Smoke, popatrz się na tego Big Maca.
A, jakie dobre.
Widzisz jego smak? Poczuj ten smak. Big Smoke, poczuj ten smak.
Czuję, no, bardzo wytrawny. Czuję nutkę mięsa hodowanego przez trzy tygodnie na wolnej roli. Do tego jeszcze serek wiejski. A nie, czekaj, zwykły serek. E, jakie dobre.
<laughs> Big Smoke, tu jeszcze kilka ich zostało.
No to na co czekasz? Sam tego nie opierdolę przecież.
Myślisz, że Big Maci są pożywne dla królików?
Serio?
No nie wiem. Posmakuj króliczyny.
Smakuj. No, nie działa.
W takim razie spróbuj go
Ała.
zjeść. Wiesz, może ja zamknę lepiej te prawe drzwi. Kto wie, co tu może wejść.
Ej, Guamdj.
Co, Big Smoke? Jak ty je otworzyłeś?
Otworzysz? E, kurczak mi pomógł.
O nie! Big Smoke, zamknij te drzwi. Ja tu sobie poleżę grzecznie.
Okej.
Big Smoke, dochodzi szósta.
Okay.
Wiesz, co to znaczy?
Om, om.
Możemy niedługo spierdalać z tego miejsca.
Ale nie wiem. Ale my musimy tu za tydzień wrócić.
Co?
No, bo podpisałem umowę.
Jaką znowu umowę, grubasku?
Z Big Smoke'iem.
Co on znowu ci wpieprzył do tego tłustego łba?
O patrz, kurcza!
K.
Ja to chciałem powiedzieć.
Big Smoke.
O, już szósta.
Wybiła szósta.
Wiesz, co to znaczy, Guamdj?
Spierdalamy.
Dokładnie.
Big Smoke.
Szybciej, szybciej.
Zamknięte. Nie otwiera się. Wiesz, co to znaczy? Idziemy innym wyjściem.
O nie, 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 mam lepszy pomysł. Wypierdalać z tymi drzwiami. I cyk. Ech, czekaj, robię dymy.
Big Smoke. Twój stalowy łeb tego nie rozwali.
Ech, czekaj. Ech, dam radę. O, rozwaliłem. Spierdalamy!
Big Smoke, bierz auto, ale nie cudze.
O nie, nie ma kluczyków. Nie ma kluczyków.
Wiesz, co to znaczy? Musimy spieprzać na piechotę, a ten płot jest pod napięciem, jak sam mówiłeś.
Więc mam zapasowe auto ze śmietnika. Dla ciebie również.
Big Smoke, skąd ty je wyciągnąłeś?
No jak to skąd? Z melonika.
Wszystko pochodzi z melonika.
Pierdalamy!
Uciekamy.
Ała!
Big Smoke, co ty robisz?
Napierdalam, ała!
Dobra, po prostu spieprzajmy.
Ała!